Leci bardzo szybko w siną dal, wycieczka tak daleko global, prawdopodobnie bezpowrotnie, bardzo smutne i istotne.
Widzę, że znów lecisz jak samolot i wiem, że na pewno to nie epizod. To się musi na pewno źle skończyć, jak zaczynasz tak bardzo tańczyć. Wylądowałeś na ulicy, jak inni alkoholu niewolnicy. Przejebane bardzo po całości, życzę ci temu dużo wytrwałości, byś odrzucił alkohol i narkotyki, bo przesadzasz z tym, będą odwyki. Były już nieraz grane psychiatryki, takie są przy tym prawa fizyki. Weź się w garść i znajdź szybko pracę, abyś miał chociaż jakąkolwiek płacę, byś jakoś trochę stanął na nogi i wyrwał się z tej całej patologii.
Leci bardzo szybko w siną dal, wycieczka tak daleko global, prawdopodobnie bezpowrotnie, bardzo smutne i istotne. Leci bardzo szybko w siną dal, wycieczka tak daleko global, prawdopodobnie bezpowrotnie, bardzo smutne i istotne.
Pokój wynajął, dziewczyną się zajął, czasy się bardzo szybko zmieniają. Trzeba tylko chęci i motywacji i dużo więcej rehabilitacji. Zacznij się leczyć, póki na to czas, nie tak jak bez leków dotychczas. Leczenie to stabilizacja, lepsza życia organizacja. Wyjdź z kryzysu bezdomności, nie popadaj w chwilę bezradności. Dasz radę wyjść z tego, kolego, i unikniesz stanu przewlekłego, który doprowadzi, że tam zostaniesz i jakieś drobne może dostaniesz, które przechlejesz prawdopodobnie. Wiem, że to gadanie bezwzględne.